Praca z ludźmi. Była krótko, ale wydaje mi się, że Butuli. O, Becky Allen. Słuchanie muzyki. <laughs> Obecnie Dawid Podsiadło, choć w wolnych chwilach bardzo lubię Zbigniewa Wodeckiego. Najbardziej chyba fiordy. A udany dzień wolny. Myśleć o niczym, a jeżeli to jest dzień taki, w którym można coś zrobić, to zająć się jakąś pracą w ogrodzie. Mam, ale to są raczej bardziej takie ubrania wyjściowe, tak? Czyli wizytowe, garnitur, koszule, takie rzeczy.